Wiktor i Zeus. Nowe wyzwania. Minęły 3 miesiące, od kiedy Zeus zamieszkał z Wiktorem i jego mamą. Biały owczarek podhalański wyrósł na przepięknego, dostojnego psa, którego wszyscy podziwiali podczas spacerów. Wiktor był dumny ze swojego czworonożnego przyjaciela, ale szybko przekonał się, że posiadanie psa to nie tylko przyjemności, ale też sporo odpowiedzialności. Pewnego jesiennego poranka, gdy Wiktor wyprowadzał Zeusa na poranny spacer przed szkołą, zauważył, że jego pies zachowuje się dziwnie. Zeus, zwykle energiczny i chętny do zabawy, tym razem ciągnął go w stronę zarośli przy lokalnym parku. Zeus, co ty wyprawiasz? Zapytał Wiktor, próbując utrzymać psa na smyczy. Ale Zeus był nieugięty. W końcu Wiktor usłyszał cichy pisk dobiegający z krzaków. Kiedy podszedł bliżej, zobaczył małego, przemoczonego kotka, który musiał spędzić tam całą noc w czasie wczorajszej ulewy. Wiktor zawahał się. Do szkoły zostało już niewiele czasu, a on nigdy nie spóźniał się na lekcje. Ale nie mógł zostawić małego kotka na pastwę losu. Przypomniał sobie, jak sam kiedyś potrzebował pomocy i jak dobrze czuł się, pomagając innym. Dobry z ciebie pies, Zeus, pochwalił swojego czworonoga, delikatnie podnosząc przemoczonego kotka. Zeus, ku zdziwieniu Wiktora, nie wykazywał żadnej agresji wobec małego zwierzątka. Wręcz przeciwnie, delikatnie trącał go nosem, jakby chciał go ogrzać. Wiktor zadzwonił do mamy, która na szczęście jeszcze nie wyjechała do pracy. Wspólnie zanieśli kotka do weterynarza, przez co Wiktor spóźnił się do szkoły. Kiedy wytłumaczył powód spóźnienia swojej wychowawczyni, pani Małgorzacie, ta nie tylko nie była zła, ale zaproponowała, żeby opowiedział całej klasie o tym wydarzeniu. To świetna okazja, żeby porozmawiać o odpowiedzialności za zwierzęta, powiedziała pani Małgorzata. W czasie prezentacji Wiktor zauważył, że nawet Michał i inni chłopcy, którzy kiedyś śmiali się z jego rysunków, słuchają go z zainteresowaniem. Po lekcji kilku kolegów podeszło do niego z pytaniami o Zeusa i o to, jak się opiekuje tak dużym psem. Jednak nie wszystko układało się idealnie. Zeus, mimo że był wspaniałym psem, czasami sprawiał problemy.
Pewnego dnia, gdy byli w parku, Zeus wyrwał się Wiktorowi na widok wiewiórki i pobiegł za nią, nie reagując na wołanie. Wiktor poczuł, jak wraca jego dawna frustracja i złość na samego siebie. Ale zamiast krzyczeć na psa, gdy w końcu go złapał, przypomniał sobie słowa mamy o cierpliwości. Musimy więcej ćwiczyć, przyjacielu, powiedział, głaszcząc Zeusa po głowie. W następnych tygodniach Wiktor zapisał się na szkolenie dla właścicieli psów. Uczył się, jak prawidłowo wydawać komendy i nagradzać Zeusa za dobre zachowanie. Czasem było trudno, szczególnie gdy Zeus nie chciał słuchać, ale Wiktor nie poddawał się. Zapisywał ich postępy w tym samym kalendarzu, w którym kiedyś notował swoje własne sukcesy i porażki. Największa próba przyszła podczas świąt Bożego Narodzenia, gdy przyjechała w odwiedziny ciocia Anna ze swoim nowym kotem, tym samym, którego Wiktor i Zeus uratowali jesienią. Zeus był podekscytowany obecnością kota, którego pamiętał, ale jego energia czasem przerażała innych gości. Może lepiej zamknąć go w drugim pokoju? Zasugerowała ciocia Anna, widząc, jak Zeus podskakuje z radości. Wiktor poczuł ukłucie w sercu na tę propozycję, ale zamiast się obrazić, spokojnie wytłumaczył. Zeus jest częścią naszej rodziny, ciociu. Daj mi chwilę, pokażę ci, czego się nauczyliśmy. Ku zdziwieniu wszystkich, Wiktor poprosił Zeusa, by się położył, a następnie powoli przedstawił mu wszystkich gości. Pies, choć nadal podekscytowany, zachowywał się znacznie spokojniej. Nawet kot cioci Anny przestał się go bać i pod koniec wieczoru spał zwinięty w kłębek obok wielkiego, białego psa. Niesamowite, powiedziała ciocia Anna. Pamiętam, jak kilka miesięcy temu mówiłeś, że chcesz mieć psa, ale nie spodziewałam się, że tak świetnie sobie z tym poradzisz. Wiktor uśmiechnął się, patrząc na Zeusa. Wiesz, ciociu, Zeus nauczył mnie czegoś ważnego. Kiedy naprawdę na czymś ci zależy, uczysz się cierpliwości. Nawet jeśli czasem coś nie wychodzi, trzeba próbować dalej. Tego wieczoru, gdy Wiktor leżał w łóżku, a Zeus spał na swoim posłaniu obok, chłopiec pomyślał o tym, jak wiele zmieniło się w jego życiu. Nie był już tym samym Wiktorem, który krzyczał i trzaskał drzwiami. Zeus pomógł mu stać się lepszym człowiekiem, bardziej cierpliwym, odpowiedzialnym i empatycznym. A to była dopiero pierwsza z wielu przygód, które miały ich spotkać.